Zawsze ufałam Pudliszkom. To smak mojego dzieciństwa. Mama też używała keczupu Pudliszki. Mówiła, że gotuje z sercem.
Mamo, jak ty to robisz?
Dodaję Pudliszki. Keczup Pudliszki. Dodaj serce do jedzenia.
Nowa maszynka Protektor trzy D Metal. Bezpieczna, bo noże chronione są przez cienkie druciki. I skuteczna, bo ostrza poruszają się w trzech wymiarach. Protektor trzy D Metal firmy Wilkinson.
Pieniędzy nie miałam, w domu siedziałam, Zetki posłuchałam, forsę wygrałam.
To gdzie to postawić?
Postaw świeże kwiaty na radio. Zetka odbierana, forsa dana, dana, dana.
Konkurs Żądza Pieniądza. Baw się i wygraj przez cały dzień tylko w Radiu Z.
Woda po goleniu Adidas Dynamic. Poczuj moc energii.
Bosman. Bezalkoholowe. A nie mówiłem? Nieźle rozbiera.
Bosman.
Witam Państwa. Zaczynamy znakomity show. Zobaczmy, czy margarynę można rozpoznać po smaku.
Mm, nie wiem, ale jest znakomita.
Tak, znakomita.
Odgadły panie bezbłędnie. Czy można rozpoznać margarynę po tym, jak się na niej smaży?
Mm, do smażenia? Znakomita. Tak, znakomita.
Brawo, brawo, doskonale!
Margaryna znakomita. Znakomita w kuchni.
Gdy Lions podają, to czego nam brak? Lions nadaje chwili tej smak herbaty. Nowa herbata Lions i zwykła chwila niezwykły ma smak.